Zawsze po ostatniej sesji w danym roku, czyli w tym wypadku sesji budżetowej roku 2024, spotykamy się na Wigilii Samorządowej. Spotykamy się tutaj z radnymi, sołtysami, dyrektorami jednostek organizacyjnych, placówek oświatowych, też przedstawicielami duchowieństwa i innych osób, które działają na rzecz gminy Dzierżoniów. Nasze spotkanie pokazuje, że chcemy się spotykać, chcemy rozmawiać, ponieważ na sesji dzisiaj ogłoszono budżet na rok 2025 wraz z wieloletnią prognozą finansową został przyjęty jednogłośnie. To też pokazuje, że jest ta jednomyślność, jest pewność co do podjętych działań, chcemy iść w jednym kierunku, ale też generalnie już w oktawie zbliżających się świąt chcemy się spotkać, chcemy się podzielić opłatkiem, chcemy porozmawiać już troszeczkę na luźniej, na spokojnie, bo ta najważniejsza praca pod względem organu uchwałodawczego czy Rady Gminy i wykonawczego wójtem gminy Dzierżoniów, te porozumienie zostało osiągnięte w postaci tej przyjętej uchwały budżetowej i WPF-u. Myślę, że tutaj to jest też taki symbol zbliżających się świąt, jest też czasem takim refleksji, spokoju po intensywnym czasie, który był. Rok 24 nie był łatwy dla gminy Dzierżoniów. Oczywiście zmiany włodarzy, nowa kadencja, wybory, nowa rada, ale też wiele wyzwań, już nie mówiąc o powodzi, więc cieszę się, że potrafimy ze sobą rozmawiać, potrafimy rozwiązywać problemy, ale też chcemy się spotkać, podzielić opłatkiem, złożyć życzenia i w takiej luźnej atmosferze przystąpić już pomału do zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Przede wszystkim tego, żeby mieli więcej środków, mieli możliwość ich zagospodarowania do tego, żeby realizować te potrzeby mieszkańców. Budżet na poziomie 70 milionów dochodów, wydatki 77. Też będziemy mieli kolejne środki w roku budżetowym 25, więc chcemy dalej inwestycyjnie rozwijać tą gminę, zwłaszcza że kwota na inwestycje to jest 26 milionów. To jest duży, duży, ogromny budżet, który był największy do tej pory. Chcemy to wszystko realizować w odpowiedni sposób, w odpowiednim tonie i mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy podążać, będziemy działać, bo na tym nam zależy. Są również tutaj z nami przedstawiciele zespołu doradczego, który też jest tą młodym tchnieniem pokazującym, na czym polega samorząd, na podejmowaniu decyzji, odpowiedzialności, ale też ich realizowaniu. Dlatego wszystkim mieszkańcom gminy Dzierżoniów Z okazji zbliżających się świąt życzę przede wszystkim rodzinnego spokoju, rodzinnej atmosfery, zdrowia, sił, ale też momentu do odpoczynku, refleksji, ale też spełnienia marzeń, które w nadchodzącym 2025 roku, mam nadzieję, się spełnią.
Ze sobą wesołe piosenki. Mali kolędnicy idą do stajenki, zabiorą ze sobą wesołe piosenki. Oj, wesoło nam, przyszedł do nas Pan, malutki Jezusik u boku mamusi. Oj, wesoło nam, przyszedł do nas Pan, malutki Jezusik u boku mamusi. Na, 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 na. Damy sobie ręce, zatoczymy koło, zanucimy razem kolędę wesoło. Damy sobie ręce, zatoczymy koło, zanucimy razem kolędę wesoło. Oj, wesoło nam, przyszedł do nas Pan, malutki Jezusik u boku mamusi. Oj, wesoło nam, przyszedł do nas Pan, malutki Jezusik u boku mamusi. Na, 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 na.